Cześć kochani. Tak jak ostrzegałam, wróciłam. <laughs> Będziemy szyć maseczkę. Słuchajcie, pamiętacie, w tamtym filmiku mówiłam, żebym chciała uszyć maseczkę z tego powodu, że już prawie chyba jestem ostatnią w naszej małej miejscowości, naszej wiosce, która nie nosi maseczek. Dzisiaj jak poszłam po zakupy, to naprawdę wszyscy byli. I to takie właśnie jak 2 tygodnie temu wszyscy patrzyli na takiego pana, który włożył maseczkę, każdy na niego tak patrzył jak na jakiegoś ufolutka. To teraz właśnie mi się wydawało, że na mnie tak patrzą, bo prawie wszyscy mieli maseczkę. I ja niestety muszę też, znaczy nie niestety, no jakieś wyzwanie. Jeszcze powiem Wam szczerze, że nigdy jeszcze nie szyłam maseczki. Nie mam żadnego szablonu i dlatego będziemy to razem tworzyć. I także się przygotowałam z takimi rzeczami, które każdy powinien mieć w domu. Nie brałam do tego ani żadnej maszyny, ani żadnego overlocka nie wyjmowałam. Chciałam to zrobić z Wami ręcznie. Wzięłam jedynie nożyczki, myślę, że każdy ma nitkę i igłę, tak? Gumki by się przydały, no oczywiście. Jeżeli ktoś nie ma gumek, to nawet myślę, że można jakieś sznureczki sobie tu zawiązywać, czy tam, co za różnica. Jedna to taka jak od majtek, <laughs> a te gumeczki to wycięłam po prostu. Chciałam właśnie pokazać, że można nawet z czegoś, tak? Są czasami takie bluzki, to miałam jakąś bluzkę, to wycięłam po prostu takie, nie wiem, jakieś zawieszki w bluzce. To też się nada. No centymetr albo linijkę od dziecka, wzięłam centymetr. No i co? I materiał, tak? Będziemy robić naszą maseczkę. Zaraz patrzycie ten materiał. Będziemy naszą maseczkę robić. To jest właśnie kawałek spodni. Tu jest 100% bawełna, także to są nowe spodnie, ale w ramach filmiku je wycięłam, ponieważ tak bym nigdy ich nie nosiła, a wyjdą z nich myślę, że z 6 maseczek. Kontaktowałam się z takim lekarzem i on powiedział, że właśnie te w aptece, które tu u nas sprzedają i takie, które byśmy same szyli w domu, to tak mniej więcej podobnie zabezpieczają, bo właśnie nie ma tego takiego czegoś do kupienia teraz, co właśnie powinno być tą warstwą w środku, a te wszystkie maseczki, one nie uchronią nas przed tym wirusem, koronawirus, co teraz jest, ale zawsze jakieś zabezpieczenie jest, no nie? Aż, no tak, dbajmy, chrońmy się <laughs> razem. Tak, tutaj jest nasz dół, tak, ten co będzie od buzi, a tutaj, żeby wiadomo, żeby nie była taka szpitalna, to zawsze podwójna warstwa lepiej chroni. W środek można flizelinę czy coś, jak ktoś ma, ale ja postanowiłam nawet nie prasować tego, z tego powodu, że chciałabym, żeby to było tak jakby dostępne do wszystkich, żeby nikt nie mógł mieć wytłumaczenia, że nie zrobię, bo na przykład czegoś nie mam. Tego nie używam ani żelazka, bo wiem, że niektórzy nie mają żelazka z tego powodu, że na przykład korzystają tylko z pralni, z prasowalni. Na przykład znam takich ludzi, którzy żelazka nie mają. No i w takim wypadku ktoś by oglądał filmik i powiedział, no to nie dla mnie jest, bo przecież jak ja to uprasuję. To także ja nie prasuję. Nie będzie to na pewno troszeczkę łatwo wyciąć, bo te Spodnie leżały w szafie, one są wygniecione, no ale poradzimy sobie. I tak, robimy, zaraz, czego tu szukam, ołówka szukam, żeby wam pokazać. Na dole robimy, tak ja właśnie sobie tak wymyśliłam w głowie, że to będzie dobrze i mam nadzieję, że będzie dobrze. Tu jest troszeczkę, muszę w taki sposób, bo spodnie zawsze są ułożone na materiale, powinny być dobre szablony ułożone, że idą nitka prosta idzie tak. To powinnam właśnie według tego, tak o, żeby ona dokładnie na twarzy też się układała. To tak, zaczniemy 20, tak jak, żeby nie marnować, no to tak zmarnuję. 20 cm to będzie nasz dół, tu kropeczka, tu kropeczka, więcej to jest, będzie tak prosto. I 18 zróbmy do góry. Gdzie jest ta kropka? Zniknęła mi. No zobaczcie, prawie, ale 18 naprawdę? Zaraz, ten centymetr jakiś dziwny, a tu nie może być, widzicie, muszę niżej. Się okazało, że tu nie ma 18. Muszę tą obniżyć kropkę. Tu jedynie mogę się wyrobić w tym momencie, a moje 18 tu będzie aż tu. Niestety, to jest malutki kawałek, no ale widzicie, można z każdego kawałka zrobić. 20. W takim razie to też musimy obniżyć. Tu będzie ta właściwa. I 18. Tu teraz już będzie nam elegancko. Ok, tu. Czy z tego punktu to tak będziemy mieli 20, żeby to było równo? Gdzie ten punkt? <laughs> Nie, nie jest 20. Widzicie, jednak linijka na prostym, żeby to był prosty materiał, by było łatwiej niż właśnie z takich ukośnych spodni. Jeżeli tu mamy 20, tak, i tu mamy 20, tak, idziemy pod górkę, tu, wygląda, że jest prosto, tak? Tu jest 18, takim cudem tam nie jest <laughs> 18. Zaraz, takim cudem tu nie jest 20, chciałam powiedzieć. Tutaj, tak, mamy ten krzyżyk, no i jak? Dlaczego? Zobaczcie. Jaja, co? Aha, no nie jaja, tylko ja jestem gawron. Tak, jasne, ja gawron. Tu proszę. 18. <laughs> O tak, i w tą stronę mamy iść. A dlatego te spodnie tak mylę, bo one są takie koślawe. Tak naprawdę ten punkt z tym i to będzie kwadrat. Wszystko tu myli, widzicie, bo one są tak wykrojone. Łatwiej było, jeżeli ktoś ma kwadratowy. No ale widzicie, zawsze można zrobić to z jakichś starych podkoszulek, bo jeżeli na przykład mamy jakiś t-shirt, tak? I go używamy długo i on ciągle jest w takim materiał w dobrym stanie, to właśnie tak jak to właśnie chciałam Wam pokazać. To jest t-shirta. Po wielu latach ta sama gęstość, nic tu się nie zmieniło, żadnych dziurek nie ma.
Bardzo dobra jakość. No i czemu mam tego nie wykorzystać? Po co mam nowy materiał kupować? Także teraz nie będę żadnych kresek rysować, tylko wiecie, to jest taki jakby pierwowzór. Zobaczymy, jak to, czy będzie Wam pasować. Ja wiem, że to będzie perfekt, ale jestem, co? Tak, to tą kropkę, no tam, tam i tak o sobie. A Wy możecie, kochani, sobie wziąć linijkę, kropeczki połączyć, czy jak tam sobie chcecie, no nie? Uszyjmy razem. Ok, tą kropkę do tej postaram się trafić. No, powiedzmy. Strasznie ciężko mi tymi nóżyczkami ciąć, to są moje ulubione. Zobaczcie, mi tu pękło. Muszę sobie takie kupić krawieckie, bo innych jakoś nie bardzo lubię. Tylko te, ale jest ciężko, bo przy każdym nacisku on mija się ten plastik i już nie jest tak poręcznie, jak były nowe. Znaczy one w sumie są nowe i z mojej winy pękły. Za dużo warstw materiału cięłam naraz. No ale widzicie jaka jakość, no nie? Coraz gorsza wszystkiego. Okej, to mamy kwadrat. No proszę, tu nic się nie dzieje. Tak mi jest ciężko takie materiale wycinać. Okej, kwadrat. Prostokąt. Co ja gadam? Okej, teraz skarby. Teraz bierzemy drugi kawałek. Mam nadzieję, że tu się zmieszczę. Wygląda, że jest mniej więcej tak samo. Żeby już tam nie mierzyć te 18-20, po prostu przykładamy i o, tu nawet jakaś prosta linia. Okej, tu jest prosto, tu na dwa boki już mam z głowy. Tu i tu mam z głowy, perfekto. Jeżeli to jest pierwowzór, nie będziemy za dużo czasu poświęcać niż tam na przykład 15 minut szycia, bo jeżeli mam dla rodziny jeszcze uszyć, to chciałabym, żeby to było proste i okej, to w końcu nie będziemy, nie wiem, gdzieś chodzić tam na bale w tym, ale musimy estetycznie uszyć, tak? Dlatego wybrałam, widzicie, panterkę, będzie fashion, <laughs> chyba panterka w tym roku modna. Dobra, i teraz tak, kochani, powiem Wam jedno, jeżeli ja Wam coś pokażę na tym, na przykład, nie, na tym nie będę, pokażę na tym, ołówek tak się spierze. Jeżeli tu mamy na przykład głowę, tak? Naszą głowę i tu jest nos, ta maseczka są tak jak te z apteki z zakładkami, ona będzie taka prosta. Tu mamy oczy, tak? A jeżeli ktoś chciałby, żeby ta maseczka była taka wyprofilowana, że tu idzie pod oczami, tu tak zachodzi na nos, to trzeba byłoby tu wyciąć tak ładnie, o tako. Tak wyciąć i tu wnizać w tunelik drucik taki cieniutki. On wtedy tak ładnie będzie wyprofilowana. Ale ja nie mam drutu. Widzicie tu nasze face? Dobra. Nie mam drutu, to z tego powodu robię tak jak w aptekach. Ale można by było tak ładno wyprofilowana, ona by taka była, wiecie, taka cool, tak? I teraz tak, kochani. Teraz robimy zakładki. Gdzie to mój centymetr? <clears throat> Okay, teraz robimy zakładki. I byśmy zrobili 3 zakładki w tej maseczce. Tak, robimy Zrobimy 5 cm od dołu, bo jeżeli tu będzie szew, tam z pół centymetra, tak? To musi być tak tu broda, tak, to gdzieś 5 cm musimy sobie taki kawałek zostawić, bo zakładki powinny być na tym miejscu, gdzie mamy jakby usta, nos, tak? W tym miejscu, bo to jest nos na przykład jest długi, czy ma jakiś kształt, to żeby on po prostu tak, wiecie, no żeby tak się układało, nie będzie taki placek. To robimy tak, 5 cm z jednej strony zaznaczamy, 5 cm zaznaczamy, no się przesunęło, bo ja tak koślawo ucięłam, nie, się przesunęło. 5 cm ucinamy z drugiej strony. Ucinamy, rysujemy. Jeszcze stół wzięła, porysowała. Zaraz, co jak się przesuwało to? Ok, i teraz tak, kochani. I zakładki będą 2-centymetrowe, to tak. 2 cm, jedna zakładka, tak? Centymetr, to żeby wam już się nie myliło, to to jest zakładka. Odstęp jest 1 cm. 2 cm następna zakładka. Centymetr odstęp. 2 cm następna. Ok. Tak samo z tej strony, tylko tutaj narysuję, żeby było to takie bardziej czytelne, tak? Tu jest ta zakładka, tu jest ta druga, tu jest ta trzecia, tak? A tu są te odstępy. Po tej stronie tak samo, 2 cm, ok? Centymetr, 2, druga zakładka, odstęp i 2. O, tutaj będzie, ok. Teraz tak, widzicie, kochani, tu jest jedna, odstęp, druga i trzecia. Dobra, to mamy zakładki i to jest, zobaczcie, to będzie bardzo proste. Naprawdę zrobimy to szybko, jak się wprawimy. Zrobimy dla całej rodziny. O Boże, myślałam, że to włos, a to ta nitka, co, ten ołówek, ja tu ten odczepiam. Dobra, tak. Przykładamy prawą stronę do prawej. Tu żadnej różnicy nie ma, która to prawa. Prawa do prawej, tak? I tak, kochani, można by było tak zrobić. Wiecie, jeżeli ktoś ma już jakieś pojęcie o szyciu, to sam niech zadecyduje. To po prostu wymiary są ok, tak? A ja zrobię tak, jak ja po prostu bym chciała, żeby moja maseczka była. Jeżeli, kochani, wam nie odpowiada, to zróbcie po swojemu, bo można by było tak zrobić. Tu zostawić miejsce, tak? I tu zamocować, przeszyć tu naokoło, zamocować, zostawić miejsce na wywrócenie, zrobić te zakładki, to znaczy nakładamy tą jedną na tą, odstęp, drugą na tą, tak, i tak trzy, a wtedy będzie tak ładnie. Ale ja nie chcę właśnie, żeby mi tu było w tym miejscu, nie musi dla mnie być w ten sposób akurat, tak, bo to nie jest żadna bluzka, ale ja zrobię sobie szybciej. Ja po prostu tylko tu przyszyję i tu przyszyję i jak ręka wywrócę i wtedy będę robiła zakładki, bo ja chcę na przykład ozdobne tu sobie zrobić w kolorze może Nie wiem, jeszcze pomyślę, tak? To potem już jak będzie maseczka, to można sobie pomyśleć, co my tam chcemy. Tam czy ozdobić, bo to czy może będzie dla dziewczynki, czy dla dziecka, no nie. No nie wiem. <laughs> Okej, a tak ogólnie to będę szyła to ręcznie, żeby wam, kochani, pokazać, że jeżeli nie mamy maszyny, to nie możemy mieć wymówek, bo to taki szew to może i dziecko przeszyć, nie? Możemy zawsze dziecko zatrudnić, <laughs> jak nie mają co robić. No, to tutaj sobie zszywamy i tu sobie zszywamy. Ja chciałam właśnie przy ten filmik na YouTubie go tak przewinąć, bo czasami jest, nie przewinąć, tylko w przyspieszeniu. Kiedyś miałam taki edytor, który jak na przykład się chciało jakiś moment przyspieszyć, to się przyspieszało, ale ja nie wiem, czy YouTube ma taki ten, a ja właśnie nie spojrzałam nawet, czy taką możliwość, a ja nie mam w telefonie już żadnego edytora do edytowania filmów, żeby po prostu to przyspieszyło moment, dlatego ja się nie będę tu grzebać z tym, tylko tak szybciutko to zafastryguję, żeby potem się nie bawić z tym filmem, bo ja nie wiem, czy tam jest opcja przewijania, nie będę jakby, że wiecie, jak będę tu tak robiła dokładnie pomalutku, to będzie dla was nudne. To ja po prostu tu tylko tak sobie zrobię, a tak naprawdę jak będziemy chcieli tu już, wiecie, perfekcyjnie, no to się przyłożymy do tego, nie będziemy takiego dziury zostawiać, tylko zrobimy to po ludzku, gęsty ścieg, żeby to był porządny, następny, tak? Ja mam nadzieję, że jutro będę robiła właśnie dla rodziny i dla siebie może z 3. Tu taka góra, taka sobie zszyjemy tu w tym miejscu. Wy to nie będziecie na pewno tak robić jak ja. Ja tu tam na potrzeby tego <laughs> filmiku to robię byle jak. Znaczy w sensie nie byle jak, tylko widzicie, taki fastryga to nie fastryga. Powinno być szew. O, okej, teraz zróbmy sobie jakieś tutaj zabezpieczenie, żeby nam to nie uciekło. Że nam do końca może nie będę nagrywała, tylko tak, wiecie, zrobimy jak najwięcej, bo to mój telefon ma ograniczenie bodajże nagrywania 31 minut, nie wiem dlaczego. I zrobimy tak, ile się wyrobię z tym. Ok. Obetniemy niteczkę. Gdzie ta nitka? Ok, to jest supełek. Idziemy na dół. Ok, tutaj na dół idziemy. Też sobie takie coś robimy. Oj, za duże te odstępy robię. To jakie dziury będą, jak ja wywrócę, to nie wiem, czy tam będzie coś widać. No, ale mam nadzieję, że się zszyje w miarę. Popatrzcie, jedną igłą przyszyłam <laughs> całe 20 centymetrów. Patrzcie, co ja zrobiłam. Talent. Okej. O, jeszcze się i zaciągnęła. Dobra, to tu zrobimy supełek, żeby nam nie uciekło. Tak na szybciutko. Niteczkę obetniemy. I tak, wywracamy to, kochani. Na stronę następną. O, nasze te zostały. Widzicie? Muszę to sobie odrysować, bo nie wiem, czy to będzie na prawej stronie to mój ołówek. Nasze zaszewki.
Można by było nadciąć w sumie, bo to i tak na potrzeby filmu. To ja to nadetnę, będzie szybciej. Ja sobie po prostu ponadcinam to. Gdzie to ma być? Ok. Tu, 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 tu. Ok, z drugiej strony. Tu, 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 tu. Teraz wywracamy nasz rękaw i mamy bluzkę. <laughs> Talent, nie? <laughs> Jesteśmy. Wzięli bluzkę, uszyli w minutę. Dla lalki w sumie była dobra. Widzicie fastrygowanie, jak wyszło, że ten materiał jest ten? To jest takie robienie na szybko i byle jak. Ale okej. Tutaj, jeżeli ktoś ma żelazko, to może sobie to po prostu ładnie uprasować. Tak o, tu jak będzie oczywiście ładnie zszyte, tak. Sobie tak pięknie uprasować, wywinąć, o. Albo nawet jeżeli ktoś ma ochotę, to odstępnować, no to już wiecie. I teraz tak, nie wiem, czy ja mam to robić teraz. Jaki tam jest czas, kochani? A, mam okej czas, nie jest tak tragicznie. Dobra, to musimy jeszcze następną nitkę wziąć. Pokażę, o co chodzi z tymi zakładkami dla wszystkich, którzy na przykład nie za bardzo orientuje się, no bo nie każdy musi akurat wiedzieć. Każdy miał taką potrzebę w życiu, tak? To zobaczymy, jak to nam pójdzie. Zrobimy supełek na niteczce. Okej, no i to jest z tej strony zaczynamy, z tej strony, bez różnicy, której z tej strony zaczynamy. I robimy te nasze zakładki, te na nosek, tak? Razem materiał składamy, żeby było równiutko. O, i ta zakładka ma zachodzić na to. Czy ta zakładka, te rozcięcie jedno ma zachodzić na to rozcięcie równo, widzicie? I tak zszywamy. Jeżeli będziemy to robić na maszynie, to nam 100 razy lepiej pójdzie. Na początek to ja myślę, że ja po prostu użyję szpileczki, zaznaczę. Ta zakładka. Co ja z tą zakładką? <laughs> To ci nie zakładka tylko, ale ja nacięłam, że prawie tego nie widzę. Naprawdę, prawie nie widać, tak nacięłam. I zakładka tylko... Zaznaczenie! Kobieto, myśl co mówisz. Dobra, te zaznaczenie na te. Tutaj, tak, tu, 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 tu. Dobra. O. Tak. Nie będziecie chcieli oglądać do końca, to ja zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli w pewnym momencie będzie wyglądało i miało sens, to już nie będziemy kończyć, bo bym chciała, kochani, żebyście po prostu widzieli, jak to zacząć robić. Sami oglądają mnie cudowni ludzie, naprawdę bardzo bystrzy, inteligentnie. Ja czuję po komentarzach i po prostu Dla ludzi takich jak wy nie trzeba tłumaczyć dla dziecka. Tutaj zobacz, <laughs> patrzcie, co ja narobiła z tym postrygowaniu. Ja to wycięłam dobrze, tylko ten materiał widzicie w dan, robiąc. Kicha. <laughs> Dobra, udajmy, że tego nie widzimy. Teraz tak, tylko żebyście nie pomylili, jeżeli te zakładki idą w dół, to po drugiej stronie nie pomylcie, nie zróbcie do góry, bo będzie to very fashion. <laughs> Jak robicie w dół, to i tu róbcie w dół, ok? Dobra, za w dół, sama gadam, a nie wiem, w którą stronę robię, choć w dół jest w tą stronę. Dobra, zakładka na zakładkę, tak? O jest, zakładka na zakładkę. Niech mnie ktoś walnie, co ja w ogóle gadam? Cięcie na nacięcie, zakładka na zakładkę. Ktoś by se pomyślał, nie? Dobra, nacięcie na nacięcie. A tu co za historia? Wiecie co, ja coś... Aha, nie, dobrze, dobrze. Przestań. <laughs> Dobrze zrobiłam. O matko. Przebój. Przebój roku. A! I szpilki to chyba z Chin. W ogóle nie w co się wkłuć. No i następne na następne, tak. Żebyśmy mieli trzy. I sobie jak przypniemy, czy sfastrygujemy, tam bez różnicy, to widzicie, kochani, ona będzie tak wyglądała. I teraz moje skarby, tak wam powiem, żeby może was nie zanudzać, bo nie każdy lubi takie długie filmy. To tak, kochani, tutaj sobie weźmiecie, na przykład to przyszyjecie, tak? Na początek, bo zawsze łatwiej jest przyszywać, gdy jest, jak można powiedzieć, na każdym etapie, bo potem już jak na przykład to i to dodacie, to się ślizga. Po prostu najłatwiej jest to przyszyć, pozabierać szpileczki, tak? Jeżeli jest czas ok, to może no, taki średnio ok. No ja bym mogła zacząć. Po prostu, kochani, jak to przyszyjecie, możecie sobie ładnie to obrzucić lub nawet możecie sobie to do środka zrobić, tak? O tak schować szew, jak nie chcecie. Zszyć lub możecie zszyć na prosto. Możecie na przykład coś pięknego na... Bo to wiecie, jeżeli będziecie sobie robić te maseczki, to one nie... One przecież... Przepraszam, gardło mi boli. One nie będą przecież na, nie wiem, na tydzień. Tylko to jeżeli będzie porządna tkanina, to będziecie je długo używać. Mam nadzieję, że ten wirus nie będzie, ale zawsze może do czegoś się przyda, no nie? I po prostu jak tutaj zszyjecie, to będziecie mogli na przykład coś takiego ładnego, jakoś, wiecie, tasiemkę naszyć na ozdobę. I taka na przykład, wiecie, o taka jak już tu będzie zszyte, tak? Wszystko, to na przykład tak ładnie sobie tutaj, o, naszyć, żeby nie było tego szwa widać, tak? Nawet gumkę, tak? I puścić od razu ją na ucho. Tyle, co potrzebujemy, bo byśmy musieli tak, doszyć można na przykład tą gumkę, czy do tej pory jakąś piękną tasiemkę, jakąś ozdobną, a tu gumkę, ale musicie, kochani, tą gumkę To wymierzyć sobie na uszko, tak żeby ona nie ucierała, ale też maska nie może wisieć. Myślę, że taki kawałek, ale wiecie, każdy, no twarz ma niby taką samą, nie? Ale wymierzyć, żeby ona była ok, ta gumka. Ja właśnie taką mam, jeżeli macie tylko bardzo cieniutko, to by w ogóle było fajnie. No każdy co innego lubi, no nie? Ja nie lubię tych recepturek takich, ja wolę na przykład takie, mi bardziej na twarzy jest miękko, bo to jest bawełna majtkowa. <laughs> Okej, to sobie tak możecie o tak ładnie uszyć. Zobaczcie, to będzie przepiękna maska. Ja jutro sobie jak porobię, to może z jakieś fotki wstawię? Znaczy wiecie, nie fotki, bez przesady, nie będę robić siebie idiotki. Chodzi o to, żeby pokazać może wam, wrzucę w linku czy coś. Naprawdę i tak, kochani, wam jeszcze raz powiem, jak tu było. To już będziecie widzieli, jeżeli jakiś problem, to proszę napiszcie, ja wam tam w komentarzu pomogę czy coś, bo jak widzicie, te na buzie, jak zrobicie, to jest perfekcyjnie, jak tu będzie się trzymać tu po bokach. Naprawdę, to te wymiary, które sobie tak stworzyłam, to są perfekto. Poczekajcie, to jakaś tu kartka jest, a to od mojego biurka. Chciałam wam pokazać te wymiary, przypomnieć jeszcze, żebyście pamiętali. Ale mam nadzieję, że pamiętacie, jak tam rozmawialiśmy, tak? Na spodniach <laughs> napiszę. Okej, na spodniach napiszę. Długa część to było 20 cm. Tak? Dół też 20 cm. Bok, bok 18 cm. Ten i ten, tak? Też 18. I tak, jak myśmy robili? Myśmy robili 5 cm od dołu. Od dołu, bo to jest ważne, od dołu, bo tu mamy brodę, żeby ładnie nam pasowało, idziemy w górę. Góra nie jest dosłownie taka ważna, bo nasz nos różny ma kształt i tak naprawdę no, czasami mogą być dwie zakładki, jeżeli ktoś ma na przykład buzię małą, tak? Dla dziecka zawsze można to troszeczkę zmniejszyć, ale dla dorosłych to tu 5 cm robimy właśnie o tu, ta przerwa jest 5 cm, tak? Potem zakładamy od tej przerwy, zaczynamy te zakładki, takie zakładki. To ja zakładkę jako tak narysuję i ta zakładka ma mieć 2 cm, centymetr przerwy, 2 cm, centymetr przerwy i 2 cm. I one tam, wiecie, tak to składacie. I tak samo po drugiej stronie. I będziecie mieli piękną maseczkę, którą już wiemy, że na pewno na naszą buzię będzie. Także, kochani, szyjmy. Uff, Jezu, co ja tu robię? Szyjmy skarby. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę piszcie śmiało, ja Wam chętnie pomogę. Tak siedzę teraz w domu. Wszystko już mam porobione, już mi do głowy, no jakie cuda przychodzą. Widzicie, maski się wzięły i zaczęła szyć. Dobra, o, no i widzicie, i czas prawie się kończy. Bardzo Was ślicznie pozdrawiam, do jutra. Coś razem jutro porobimy, może kawę wypijemy, czy herbatkę, nie? Zobaczcie, nie patrzcie, że ona tak wygląda, po prostu, bo wiecie, jak ja ją fastrygowałam i robiłam wszystko tak, ale chodzi o to, że jeżeli zrobicie ją spokojnie po ludzku, to jest taka maseczka jak z apteki kształt. Identycznie, tylko ona po prostu trzeba wyprofilować, no wyprasować, tutaj ozdobić, ale te wymiary są i ten. Pa, pa, trzymajcie się, kochani.